Chwalcie Go na niebios, chwalcie Go na cytrze, chwalcie Króla świata, bo On Bogiem jest. Tam, gdzie panuje mrok, zanieśmy światło.
Tam, gdzie panuje smutek, zanieśmy radość.
Chwalcie Go na niebios, chwalcie Go na cytrze, chwalcie Króla świata, bo On Bogiem jest.
No pal się.
Niech chwała Pańska zewsząd nagle was oświeca.
A cóż to? Anioł Pański! Ażem się wystraszył!
Musimy strzec naszych trzód.
Nie bójcie się! Przyszedłem zwiastować wesele. Wszak ludy i narody czekały lat wiele.
Dziś narodził się Zbawca, Pan nad Pany, w Dawida mieście wam znany.
Potem ty coś mówisz?
Znak będzie wam dany.
Okropnie niecnota, a potem serce jak
Znajdziecie tam w pieluszkach dziecię owinięte, choć w żłobie i w ubóstwie. To niemowlę święte!
Pasterze!
Musimy ruszyć za światłem ku Betlejem. Dzieciątko nam przyniesie pokój i nadzieję.
Nadzieję. Idziemy.
Dzieciątko najmilejsze, my pasterze z miłością przybywamy. Kłaniamy się szczerze.
Bóg Ojciec nam powierzył pieczę nad stworzenie, bydło kazał doglądać i uprawiać ziemię.
Miłe są dla nas boskie nakazy. Pragniemy obiecać wspólny pokój, troskę.
Pokłon złożyć także pragną włodarze naszego miasta, burmistrz Ewa Dmochowska.
Panie Jezu, Ty narodziłeś się nie tylko w Betlejem, ale też przede wszystkim w naszych sercach. I tutaj też w Sokółce. Panie Jezu, niesiemy Ci wiarę, wiarę, która pozwala nam mieć nadzieję. Niesiemy Ci nadzieję, tak jak Ty niosłeś całemu światu, nadzieję, która pozwala kochać. I tak jak Ty kochasz każdego człowieka, tak i my dzisiaj wyznajemy, że Ciebie kochamy.